Siemano, z tej strony macie Persona, jest Tiger kropka P L z kanału Mafia Kempiny
Siemanko. Przedstawiam wam symulator Farmy dwa tysiące czternaście na Androida.
na Androida, ale teraz jesteśmy w szkole, no. <laughs> I nagrywamy z gameplaya. E, powiedz coś ciekawego o tej grze, co teraz robisz?
No, kultywuję.
No, grafika bardzo dobra jak na telefon.
A te, ale czemu pracownik dal...
Czekaj.
Aha.
Nie ruszaj, bo zabierasz z kamery.
No dobra.
Gra grafika bardzo dobra jak na telefon, ci powiem. Shaderów co prawda nie ma, ale... Ale tekstury wysokiej rozdzielczości, modelowanie dobre, nie?
O te... <laughs>
No. Sterowanie trochę głupie, bo trzeba przekręcać. <laughs> Trochę, żeby traktor skręcał. Także... A, także trochę to się, ale... Ale ogólnie...
No naprawdę.
Miło się gra poza tym.
Nie.
Wynajmujesz pracownika i patrzysz, jak on się robi. No, coś jeszcze powiesz o tej grze?
Nie wiem. Dobra, jedziemy teraz kosić.
Dobra, po powiedz... O, co, chodzić tutaj niestety nie można, ale... Jedynie co możemy zrobić, to jeździć pojazdami.
O, można... O.
No, achievement tutaj mamy, możemy się nim podzielić na Facebooku.
What the fuck?
Jest również możliwość grania na multiplayerze poprzez Bluetooth, no.
No, to jest fajna opcja bardzo.
No, a teraz sobie poje, popatrzymy, jak jedzie traktor.
What the f...
Poczekaj, tak wezmę od góry, żeby było. Sorry za słabą jakość, ale nagram to telefonem.
No. No to fakt, ja zaraz jadę gdzieś.
A, a tam w ogóle macie by gruby.
O. No kurde, no gdzie ja podjeżdżam?
A Szymik z Ziomi, yy, ten i Mareczek też tutaj z nami są, <laughs> ale, ale w tej chwili poszli gdzieś.
What the fuck, ja to podczepię czy nie kiedyś? Nie, nie, tak nie ogarniam zbytnio jeszcze. O. Dobra, cofamy, cofamy.
Dobra, ta, tak wygląda rozgrywka z y, L S A.
Jeszcze, jeszcze trochę.
Dobra, ty...
Aj, a.
Manewrowanie z tego co zauważyłem jest trochę trudne, nie?
Jedziemy, no, ale spokojnie, dobra.
No jeżeli mi ręka się nie będzie trzęsła.
Mm. No kurde, no dobra.
No cóż. No. Tak teraz jedzie, co, powiedz, co teraz masz zamiar zrobić?
Będzie teraz siać będę.
No dobra, to teraz Tiger jedzie siać. Sorry za dzwonek, jesteśmy w szkole.
No to fuck? Dobra, czekaj. No jedź.
Także zasieję to pole i kończymy dzisiejszy odcinek. Mhm.
What the fuck, dobra. A zaczniemy tak od środka.
Mów trochę głośniej, bo wiesz, bo ci ludzie nie usłyszą.
Dobra. Spokojnie.
To jest pomidaj. No może jeszcze przywita się na nagraniu ten Szymik z ziom. Marek.
W ogóle to sieje czy nie? Dobra, chyba się...
Sieje, sieje.
No, no, dobra. Mm.
What the fuck?
No tutaj mamy, tutaj mamy opcję.
Save, zapiszemy to.
Sorry za hałasy w tle.
Dobra. What the fuck? Widzę, że...
Zahacz, zahaczysz przy palcem pewnie to.
No.
No.
Pa.
Spoko.
Nie, dobra, to jest tak.
Dobra, weź, nie machaj.
No dobra, ale już koniec z tym.
Nie, dobra, ja zacznij może to do końca.
Nie zdążymy.
Tam w ogóle macie Szymik z zioma zbiera złom we fioletowej bluzce z białą górą. No.
No.
Szymon, chodź się przywitać z widzami.
Nagrywam gameplaya.
No to jest Bykruby.
Nagrywamy gameplaya, cicho.
Szymon, przywitaj się z widzami. To jest Szymik z ziom, z którym nagrywałem Battlefield Heroes. A tam macie Mareczka.
What the fuck?
No, no wróćmy do naszego gameplaya.
What the fuck?
Wróćmy do naszego gameplaya, no.
Ja to jest.
Tak wygląda menu, niezbyt rozbudowane, mamy tylko single player, multiplayer, ale chuj.
No beg.
Także to by było na tyle, cześć!